Cześć, tu Mamikr, pokażę Wam, o co chodzi w grze Ostoja. Gra będzie trwała tak długo, aż się nie skończą żetoniki z woreczka, bądź jeśli któryś z graczy zapełni całą planszetkę, bądź tylko będzie miał dwa miejsca. A w swoim ruchu będziemy brać jeden z tych miejsc, tak? Są tutaj trzy żetoniki, będziemy je układać na planszy po to, żeby sobie punktować tutaj za te karty, tak? Musimy układać tak, jak tutaj mamy pokazane. Na początku bierzemy sobie jakieś karty, tak? Jedną kartę specjalną, plus tutaj sobie weźmiemy może tę kartę. I teraz bierzemy sobie jeden z tych miejsc, tak, które nam najbardziej pasuje. Powiedzmy, że sobie weźmiemy to i układamy gdzie chcemy na naszej planszetce. Teraz niektóre żetony możemy układać w górę, tak jak tu widzicie. Czyli możemy sobie drzewem iść w górę. Tak, tutaj macie pokazane, jak to wygląda. I na końcu swojej tury zawsze możemy sobie dobrać zadanie, jeśli mamy tutaj jeszcze miejsce, ponieważ możemy mieć maksymalnie 4 karty zadań. Teraz możemy sobie zakończyć zadanie. Powiedzmy, że sobie weźmiemy to, dołożymy tu jeden, tu jeden i tego gdzieś sobie tu położymy. Teraz jeśli w naszym ruchu mieliśmy wykonane zadanie, tak, zadania mają tutaj kryształki i będziemy odblokowywać. Jeśli wszystkie kryształki są odblokowane, czyli tak jak tutaj, to zadanie będzie wykonane, tak? Kryształek kładziemy dokładnie na tym miejscu, na którym pokazuje karta i mamy wolne miejsce. Jeśli wykonujemy zadanie, kładziemy ten kryształek na kafelku i ten kafelek już jest wyłączony. Ale może się zdarzyć taka sytuacja, że uda nam się wykonać dwa zadania w jednym ruchu, czyli tak jak teraz Wam pokażę. Czyli wykonujemy to. Możemy sobie tu położyć na jedno. To mamy odcięte, ale tutaj cały czas spełniamy warunek, czyli wykonujemy sobie to drugie zadanie.
Gra nam się zakończyła, mamy punktację końcową, to co zdobyliśmy w czasie gry, plus jeszcze będziemy dodatkowo punktować za drzewka. Drzewka chodzą, żeby szły do góry jak najwyżej, za góry tak samo. Równiny chodzi o to, żeby minimum 2 się składały na równinę, czyli jeśli bym tu dołożył jeszcze żółto, bym miał drugą równinę. Budynki musi obtaczać minimum 3 różne, tak, raz, dwa, trzy. Tu nas obtacza 3, tutaj jemu nie obtaczają 3 różne. No i woda musi być w ciągu oczywiście. I tak by wyglądała cała gra.